No, inkubacja. Powiem tak o, wyszło mi z pierwszego lęgu dwa złote, jeden srebrny i jeden łowny. Teraz miałem drugi lęg dwa dni temu. Wyszły dwa srebrne. Dwa srebrne. Bodajże trzy, trzy łowne i trzy złote. Było, jeden się nie wykluł do końca, nie pomagałem mu. Jeden yy, padł w inkubatorze i jeden tutaj akurat też mi padł. Tutaj mamy inkubator samoróbka. Już pokazujemy. Oj, nie chcę się wyostrzyć coś. O. Tu są jeszcze zostały. Jutro mają się kluć te na niebiesko zaznaczone. A te czerwone, momencik, wkładałem pierwszego. I dziesiątego wkładałem teraz akurat jajka jeszcze indycze. Nie prześwietlałem jeszcze jajek indyczych. Zobaczymy. Na koniec miesiąca prześwietlę. Także no, jutro klują się. Widzę tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, nie, raz, cztery, pięć, siedem, osiem. Osiem łownych, dwa, trzy, cztery złote i dwa srebrne. No zobaczymy, czy się wykluje wszystko. Maluchy latają. Zaraz im będę pos- posprzątam im tu. Trzymam je na podkładach. Z tego względu, że no w domu je mam, a tutaj tylko podkład, podkład zwinę, wrzucam kolejny i tyle. I czysto mają, nie? Fakt faktem, tu wodę tą rozlewają. Teraz im jajka tu rzuciłem, pokrzywy i mleczu im nakosiłem. I karma jedynka. Tylko kurde, mam tą karmę jedynkę. Ona taka gruba jest, że muszę ją mielić im. I se chodzą malutkie.
Jeden taki był złoty, złoty taki, nie wiem, myślałem, że to już z niego nic nie będzie, taki jakiś paraliż dostał, głowę między nogami, cały czas tak chodził, z głową taki powykręcany. Myślałem, że zdechnie. A tu kiedy? Z trzy dni temu patrzę, już normalnie chodzi. Nic mu nie jest. Ładnie chodzi, je wszystko. No. Dwa te srebrne tutaj. Srebrny to srebrny. O, łowny obok. Ze skubią pokrzywkę i mleczyk. Także jutro zobaczymy, co ja się wykluję, to też pokażę, co z tego będzie. No, moja wina też, no bo prędzej, jak właśnie wspominałem, ta wilgotność w tamtym inkubatorze i w ogóle to dramat był. No ale tamten inkubator już oddałem, tu kupiłem ten nowy termostat, czy jak to tam zwał, czy regulator temperatury. Tutaj, nie wiem, o, zamontowałem ten hydrometr, czy jak to się tam nazywa. Jest zamontowany akurat tutaj, na kamerce nie widać, ale ja to dobrze widzę. Jaka temperatura, wilgotność mi pokazuje. On też troszkę oszukuje, dlatego ja z siebie po prostu ustawię go tak, żebym tam na tamtym termometrze wszystko ładnie widział, jaka temperatura jest, nie? No dobra, to co? Ile tu ich wszystkich lata? dwanaście sztuk będzie? Yy, zaraz policzę szybko. cztery, chyba dwanaście sztuk jest. dwanaście albo trzynaście. Dobra, także pozdrawiam. I co? I nagram kolejny filmik, jak już kolejne się wyklują.